Chodź, chodź, uszyj ze mną upcyclingową torebkę lub etui na telefon. Co potrzebujesz? Stare rękawy z dżinsowej kurtki, jakieś resztki materiałów, dresówka, jersey, filc, guziki, nici, kordonki, nożyczki, no i oczywiście smartfon oraz sznurki. Co robisz najpierw? Najpierw odmierzasz telefon, a mianowicie jego długość, wycinasz kieszonkę, trochę dłuższą oczywiście niż smartfon, i następnie przewracasz dżinsową kieszonkę na drugą stronę, na lewą stronę po to, aby ją zeszyć. Wybierasz nici, jakimi chcesz szyć. Ja mam tutaj kordonek, zdecydowałam się na niebieski. Zawiązujesz supeł, pamiętaj, robisz nicią podwójnie, żeby było bardziej trwałe. Szyjesz ściegiem albo góra-dół. Ja tutaj szyję ściegiem mostkiem ozdobnym, zewnętrznym, po to, żeby wzmocnić cały ścieg. Na koniec pamiętaj oczywiście o tym, aby zrobić supełki po to, żeby ścieg się nie rozwiązał. Przewracasz na drugą stronę, mocno wypychasz rogi, wkładasz telefon, sprawdzasz, czy wszystko gra i przechodzisz do części ozdobnej. Z wybranych materiałów, takie jakie masz, wycinasz różne wzory. Ja tutaj, jak widzicie, skorzystam ze wzoru dresówki, czyli powycinam serduszka. Zdecydowałam się na trzy kolory: czerwony, niebieski i zielony. Można wykorzystać szpilki, aby przypiąć sobie oczywiście te serduszka. Ja, ponieważ są małe, zdecydowałam się przyszywać je pojedynczo. Rozpinam rękaw naszej kieszonki po to, żeby lepiej przyszywać ścieg. Szyję tutaj ściegiem góra-dół. Kolorystycznie możesz dobrać nitkę lub możesz wybrać taką, żeby się wyróżniała. Jak widzicie, ja wybrałam czarną i staram się, aby ścieg był równy. Pamiętaj o tym, aby robić dobre supełki zarówno na początku, jak i na końcu, żeby nam się serduszka nie rozpruły. Dodatkowo wybieram guziki i dopasowuję, żeby dodać dodatkowy element ozdobny. Przyszywam je na końcu. Ja wybrałam kilka kolorowych guzików. Oczywiście można przyszyć ich dużo więcej, w sumie to nawet na całej jednej części. Następnie doszywam sznurki, każdy koniec z jednej strony w taki sposób, aby kieszonka mogła zawisnąć na naszej szyi. Tutaj również dbam o to, aby dobrze robić supełki, aby nić była podwójna, a żeby brzydkiego ściegu nie było widać na zewnątrz, doszywam dodatkowo dla ozdoby guziczki, które pięknie komponują się z całością naszego designu. I tak oto kieszonka etui na smartfon gotowa. Łatwo, szybko, przyjemnie i praktycznie.